Inspekcję olejową i serwisową możemy skasować ręcznie w Passacie B8 i robi się to w następujący sposób. Naciskamy przycisk resetu, przytrzymujemy i wciskamy przycisk Start Stop. Wtedy pojawia nam się informacja i tak kasujemy. Nie we wszystkich to działa. Jeżeli nie działa, trzeba tą opcję odblokować komputerem diagnostycznym. Ja tutaj akurat pokażę, jak to się robi na przykładzie VCDS-a. Mamy uruchomiony VCDS. Ja tu sobie włączę nagrywanie ekranu. OK. I teraz łączymy 17 zestaw wskaźników, adaptacje i w adaptacjach mamy taką funkcję reset, przycisk wyświetlacza wielofunkcyjnego, reset OK. Jeżeli ktoś nie może sobie skasować tej inspekcji, prawdopodobnie ma włączony tą opcję reset niemożliwy. Przestawiamy wtedy na możliwy, wykonaj i tutaj się powinno pojawić, tak jak u mnie, powrót. I tyle w tym temacie. Pozdrawiam i do zobaczenia.